Witam Was wszystkich, jest dziewiętnastego sierpnia, roku dwa tysiące dwudziestego, a to kolejny Wróbel Direct. Może nie mamy dziś dużo zapowiedzi, ale mamy dużo projektów, które niedługo wejdą w stan produkcji. Tak jak ostatnio, wyjdzie dziś coś ciekawego. A więc bez przedłużania, zobaczcie nasz nowy teaser na nowy projekt, przez który spełnisz swoją miłość życia. A teraz coś, co już znacie. Spodoba się Wam. Mamy nowe wiadomości na temat Wróbel Game World. Zobaczcie.
Jak widzicie, Wróbel Game World wyjdzie po tym Wróbel Direct. A teraz kolejna zapowiedź, coś, co Was może zaciekawić, czyli przyszłe projekty Wróbel Tech. Łączymy się z naszym projektantem.
Witajcie w moim segmencie na tym Wróbel Direct. Jestem głównym projektantem w Wróbel Tech i bardzo się cieszę, że mogę tutaj być. Postaram się szybko powiedzieć wszystko, co mam, bo czasami zdarza mi się przedłużać niektóre rzeczy. Więc jedną z rzeczy, którą chcemy zrobić, to mod do gry Doki Doki Literature Club. Tytułem, który na razie mamy, jest Doki Doki Your Choice, ale pewnie go zmienimy. Jego największą funkcją będzie wybór, co można chyba rozpoznać po tytule. Mianowicie, chcemy, aby to gracz stworzył taką historię, jaką chce. W tym modzie gracz będzie kimś na rodzaj osoby wszechmogącej, będzie mógł modyfikować świat gry jak będzie chciał. Planujemy, żeby w modzie były aż trzy zakończenia. Następnym naszym projektem, który zaczniemy, jest e-book na podstawie komiksu Kuba szuka żony. Mamy zamiar odnowić pierwszy sezon komiksu, dokończyć sezon drugi oraz utworzyć sezon trzeci. E-book będzie dostępny na naszej stronie W W W oraz na systemie Wróbel O S N D. Nie mamy na razie więcej informacji, lecz nie wiadomo, kiedy zaczniemy projekt. Ostatnią rzeczą, którą mamy dziś dla Was, jest projekt Wróbelski Megamix. Będzie to składanka piosenek związanych z Wróblem. Niektóre piosenki będą bardziej związane, niektóre mniej, ale wszystkie będą. Wróbelski Megamix będzie dostępny na stronie W W W za pobraniem. W pakiecie dostajecie sam Megamix oraz linki na YouTube do wersji online. To tyle, co miałem do powiedzenia. Mam nadzieję, że nie możecie się doczekać na te projekty. Oddaję głos do studia.
Ja też nie mogę się doczekać. Ale niestety to koniec dzisiejszego Wróbel Direct. Nie wiem, kiedy pojawi się następny, ale na pewno będziemy mieli dużo ciekawych informacji na temat naszych nowych projektów. Trzymajcie się.